Czołem, z tej strony Sławek Zawadzki, a to jest kolejny odcinek naszego podcastu z cyklu Kanga University. Dzisiaj weźmiemy na tapet temat techniczny, chociaż niezbyt skomplikowany, albo nie tak bardzo skomplikowany. Będziemy chcieli porównać blockchain i bazy danych. No bo właśnie zdarza się nawet mi mówić o tym, że blockchain jest bazą danych, bo jest bazą danych, ale jest to szczególny rodzaj bazy danych i nie mieści się on w takim kanonie klasycznych baz danych. To przypomnijmy sobie najpierw definicję. Już na pewno wiesz, skoro dotarłeś aż do tego odcinka, czym jest blockchain. Blockchain to taka konstrukcja, taki byt, który przechowuje właśnie informacje. Najczęściej są to informacje na temat transakcji kryptowalutowych, ale to nie muszą być informacje na temat transakcji, to mogą być inne informacje. I te informacje gromadzone są w postaci tak zwanych bloków, takich paczek właśnie naszych danych. Te bloki nie są jakoś duże, to jest traktowane jako pewne ograniczenie blockchaina. Też mówiłem o tym gdzieś tam w poprzednich odcinkach, ale są. I właśnie w tych paczkach, w tych blokach przechowujemy informacje i każdy blok jak kończy się, to inicjuje rozpoczęcie kolejnego bloku. I każdy blok ma swojego poprzednika i swojego następnika. Pomijam oczywiście dla tych, którzy są tutaj przebiegli i zwracają uwagę na każdy szczegół, pomijam oczywiście blok początkowy, który nie może mieć swojego poprzednika, ale ma na pewno swojego jednego następnika. I tym jest właśnie blockchain. On przechowuje dane w takiej fajnej konstrukcji i ponieważ kiedy spojrzymy na to stratosferycznie, to widzimy, że jest blok po bloku, blok po bloku, a zatem mamy do czynienia z łańcuchem bloków i z angielskiego mówimy o blockchainie. Baza danych z kolei to takie rozwiązanie programistyczne, które służy do tego, żeby przechowywać różne typy danych. Nie tylko danych tekstowych, ale mogą być to dane, nie wiem, graficzne, muzyczne, właściwie wszystko to, co potrafimy zapisać w postaci cyfrowej, zapisywane jest właśnie w bazach danych. W bazach danych korzystamy z tabel. To jest ta właśnie podstawowa metoda przechowywania danych, informacji, tabele. Te tabele powiązane są ze sobą na wiele różnych sposobów. Jedna tabela może być jednocześnie powiązana z wieloma innymi tabelami i tamte tabele też mogą być powiązane z innymi tabelami. I właśnie programiści, którzy pracują z bazami danych, kiedy przygotowują dla nas opracowanie jakichś raportów, czy jakichś informacji, czy właśnie danych, to po prostu wyciągają z tych tabel to, co nas interesuje. W klasycznych bazach danych Dbamy o to, żeby dane się nie powielały. Coś, co jest trzymane w jednej tabeli, nie powinno być trzymane w drugiej tabeli, a jeżeli jest, no to mówi się o pewnym błędzie w doktrynie, który został popełniony przez projektanta bazy danych. W bazach danych klasycznych nie ma bloków, nie ma takich powiązań jeden, że jest jedna tabela i ona może się powiązać tylko z kolejną tabelą, a ta tabela z kolejną tabelą. Nic z tych rzeczy. Tam mamy do czynienia z siecią tabel. I tutaj oczywiście, jeżeli słucha nas ktoś z dużym doświadczeniem informatycznym albo programistycznym, no to chcę tylko zasygnalizować, że jestem świadom tego, że istnieją dzisiaj bazy danych tak zwane NoSQL-owe, czyli takie, które działają na trochę innej zasadzie niż przechowywanie informacji w tabelach i relacjach pomiędzy tymi tabelami, ale to pozostawiamy sobie na inny odcinek tego podcastu. A zatem przez to, że bazy danych istnieją na rynku już od bardzo, bardzo dawna, są one wyrafinowane, nadają się do przechowywania szerokiej gamy informacji, danych, są szybkie, bardzo często są niezawodne. Blockchain też jest niezawodny, ale nie jest szybki. I to jest kolejna cecha, którą możemy wziąć na tapet i porównać. Blockchain nie został stworzony do tego, żeby przetwarzać dużą ilość różnorakich danych, ale właśnie prostych danych, takie jak transakcje, czy jakby proste informacje. Baza danych została stworzona do tego, żeby przechowywać wszelkiego typu informacje, żeby szybko je przetwarzać i żeby być dostępna cały czas. I teraz już wiesz, czym jest blockchain i bazy danych. Nie jest błędem powiedzenie, że blockchain jest bazą danych, bo jest, tak jak już powiedziałem to wcześniej, ale jest szczególnym, swoistym rodzajem bazy danych. I na końcu powiedzmy sobie jeszcze jedną rzecz. W przypadku blockchaina nie istnieje centralna kontrola. Takie jest założenie. W przypadku baz danych zawsze jest ktoś, kto stanowi siłę administracyjną, jest administratorem i ma władzę. Bazy danych są centralne, a blockchain, tak jak już tu powiedzieliśmy, wiem, że się powtarzam, jest w pełni zdecentralizowany. I to tyle. Zapraszam Ciebie do odsłuchania kolejnego odcinka z cyklu Kanga University, a tymczasem do widzenia.